Widzowie, siemanko, z tej strony Galaxy, dzisiaj gram w Mall Tycoon. W Mall Tycoon dzisiaj gramy, widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. No i tyle, wpadajcie na poprzedni film. Dobra. Wpadajcie na poprzedni film, jak kurde rozwalałem auto, niestety. Nie wiem, o co chodzi. Nie, bo nagrać z Monsters, z Monsters School. Ale i tak ja to zrobię, ale... Muszę znowu nagrać Mall Tycoon, bo poprzednio mi się nagrało. Poprzedni był bardzo fajny, naprawdę. Możecie kolega, kolega koleżankę powiedzieć, że zostawili mi suba w ogóle na kanale, jak możecie sobie. Polecam, serio. Serio. Ty, kto nie subskrybuje, ten jest czerwony przycisk na dole, niech, niech ktoś kliknie, wtedy byłby, wtedy byłby szary.
Okres nie odpuszcza. Nie dba o to, co robi.
Jaki
Ani w dzień, ani w nocy.
Dobra. Znowu problem z internetem, dla odcinek. Byśmy dzisiaj zbudowali ten w ogóle ten... Na co ja gram? No to leci. Dobra. Co musimy zbudować? Musimy zbudować bin, buy bin, buy ampli. Kup ławkę. Kup platformę. Kup po. Kup sobie barierki, kurde.
No bo lecimy tutaj. No, kupmy sobie to. Kupmy sadzonkę, kupmy sadzonkę. Kup, kup miejsce parkingowe, kup, kup lighting, czyli słup. Lighting post, kup light, light, light post, nie wiem. Kup Polak, kup Polak, kup Polak, kup Polak, kup Polak, kup Polak, kup Polak. Kup znak, kup miejsce parkingowe, kup sadzonkę, znowu sadzonkę muszę... Kup sadzonkę. Kup samochód. Ale samochód, kup, kup samochód, kup samochód. Kup samochód. Halo, ile tych samochodów? Kup samochód, kup samochód. Kup samochód. Gdzie? To są widzowie. Gdy dostaję łapkę w górę. Mogę, mogę... Jest czerwony kolor. E. Niebieski widzę. Tak szczerze nie lubię, nie lubię zielonego koloru. Brzydki jest. Dajcie mi jakiś lepszy kolor. Ej, dobra. A niech, niech będzie ten zielony. O. Czasem zostawiłem łapkę w górę. A to jest fura. Stare fura. Dobra, idziemy sobie budować ten pięterko. Bo mam dzisiaj dużo do budowania. O, tak się prezentuje. Mam jed, prawie jeden miliard, tak? Weź, no jeden miliard w ogóle. Idź na dziewiąte piętro. A, no tak, że dziewiąte piętro skończyliśmy całe. To wszystko. To sobie kupmy sobie oświetlenie. Kupmy sobie windę, oczywiście, że windę. Ostatnią pocztę, a że mam dziesiąte piętro, tylko dostałem osiągnięcie jakieś. Kup roślinkę, kup ławkę. Kup ławkę, kup ławkę, kup ławkę, kup ławkę. I tak, sklep z mydłem, salon, sklep z krawatami.
Sklep. A dobra, sklep, sklep z krawatami, nie? Sobie napiszcie w komentarzu, czy lubicie nosić krawaty, bo ja nie lubię. Tak szczerze, ja tak naprawdę nie lubię. Nie wiem czemu, ale ja nie lubię. No tak. Produkt dla zwierząt, siłownia, na siłka, albo sklep z czapkami. Dobra. Sklep dla zwierząt, już drugi taki sklep. Niech będzie, widzowie, prawda? No. No to. Tam mi kolega, kurde, pracuje, czy tam koleżanka, kurwa. Sklep z sztukami, uuu, sklep z zegarkami, sklep z dywanami. Z zegarkami bardziej, czemu nie zegarki? Nie, sorry, z tym. Sklep z, no, sztuką, nie? Sklep, ponad to jest sztuka, tylko sklep z malarstwem, o. Czekaj, że sklep rysuje, nie? Dobra, będzie jakiś epicki. Sklep z elektroniką. Elektronika, sklep... Gabinet masażu bez sensu, gabinet z świecami też bez sensu. To jest lepsze, sklep z... Powinien, a sklep ten taki, wiecie, taki... Że sobie pójdziesz sobie coś, coś tam sobie kupujesz, na przykład telewizor, czy tam telefon, co nie. Ma to sklep z urządzeń tych domowych, sklep z sklep z ulicznymi, z ulicznymi, okej, sklep z auta, czekaj, elektronika. Chyba to. A, po prostu kupiłem sobie sklep z tymi, z koszulkami chyba. Bo ze spodniami, nie wiem, ale dobra. Sklep z ubraniami chyba sobie kupiłem, ale nie wiem, zobaczycie na filmie. Ma sklep z narzędziami, sklep z telewizorami. Sklep z transportowy. A, sklep z transport... Dobra, to niech będzie walić. Transportowy, że musicie sobie kupić to. <clears throat> Sklep z rowerami. Za to kiedyś chciałem mieć, w którymś życiu, to kiedyś chciałem mieć, nie? Ale nie mam niestety, może kiedyś sobie kupię. Dorosłe sobie. Kup ławkę, kup roślinkę, kup roślinkę. Kup roślinkę, kup ławkę, kup roślinkę. A, dobra, ostatnie rzeczy.
Kup obszar. Kup obszar. Kup poręcz. Kup bin. A bin. O kurde, spadłem na dół. Aj, aj, aj. Bum! Kupujemy. Kup po poręcz. Nie, nie po co poręcz? Kup, kurde, bin. Pin chyba to jest, kurde. Kup roślinę. Kup, kup zestaw. Kup... A! Kup przy, przy, kup przypinkę, okej. Kup, kup kanapę. Kup stojak, kup pi piłki. Kup ekran, kup, no. Kup kręgle, to się kręg, kup kręgalnię. Kup ekran. Kup to. Kup kanapę. Kup stojak, kup pik, nie, trzeba nie, trzy te piki, bo jest piłkę, coś, stojak, kup piki. Kup kanapę, kup kanapę. Kup rętrą, kup ekran, kup kręgarnię. Kup pin. Piny to chyba są te kręgle, wiecie? Bo jedzenie jak grałem w górach, grałem w kręgle, więc naprawdę polecam. Co ja grałem w górach w kręgle? To spokojnie szło, nie? To co jackpota miałem. Da. Mamy sobie kupić schody. Za bardzo dużo, za trzysta milionów, takie. No prawie pół, pół, no prawie pół bańki, nie, kurde. Kupmy, kurde. No, już mam jeden. Fryzjer, salon, sklep sportowy. Kurde, co widzę, coś wywali z fryzjera, albo salon, albo sklep sportowy, bo ja tak jeszcze nie wiem. Ale decyduję chyba się na tak, was. Niech będzie fryzjer, dobra. To nie jest fryzjer, tylko to jest... Tak, fryzjer też on... To, to, to barber to jest. Dobra. O, tu mój kolega tutaj pracuje, o, patrz jak kasuje, kurde. Że ten bez klient, klient tak nie idzie w ogóle. Masakra, kup obszar za sto osiemnaście milionów, kup pin, kup ekran. Pinka to śmietnik.
Kup, kup ekran. Może dziś będzie Spa Tycoon, ale nie wiem, bo tam Spa Tycoon jeszcze nie robiłem. Spa Tycoon było, nie wiem. Kup sklep z sodą, sklep z perukami, sklep z kem, sklep kempingowy, czyli po prostu takie namioty, macie te kempingowe. Kup, kup drzewo oczywiście, kup latar, latarnię, kup na, no, namioty, kup latarnię, kup zamówienie, zamówienie, kup latarnię. O, znów tutaj koleżanka tutaj pracuje, o, co dostaniemy, ja kupię. O, latarkę, o, latar, o, światełko, światełko, światełko. Kup sklep nożyczy, sklep z wło włosami? Eee. Mogę, mogę, piękno? Mogę piękno. O, dziękuję bardzo. Kupmy sobie, kup półkę, kup półkę, półkę, po prostu. Półkę pewnie jest, obstawiam, że mój kolega pewnie sprzeduje te, sprzedaje szampony do włosów. Też, no. Są w Polsce te szampony do włosów, nie? O. I kup jedzenie, tak, food, w końcu food. O, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy lubicie chodzić do restauracji, bo ja uwielbiam ten. Nie, czy lubicie chodzić do tego, do Maka, bo ja lubię. O, o. Widzowie, ja ni- nigdy nie zjem takiego burgerka, patrzcie, no. Nie takiego burgera nie zjem, chyba że... Pff.
Dzięki Pantene moje nawilżone włosy nie boją się słońca. Po prostu lśnią. Pantene, siła włosów.
Kupmy. Wybierz sklep. Sklep z babkami. Dobra, elekt... Sklep z babkami. Kupmy regały, kupmy zamówienie, kupmy półeczki. Kup półkę z babkami. Bawki. Piłeczki. Dobra, sobie, let's go. Kup obszar. Czyli że obszar, chciałem... Może idziemy z tymi autami też dzisiaj może będzie, nie wiem, dokładnie jaką to.
Coś dobija się do mnie drzwi.
Ale kup to, kurwa!
Kiedy lód zmienia się w miód, nic nie dam rady się
Jak muszę hajs odebrać. Jak o ile zdążę, nie? Bo ja mam takiego speedruna robię, bo niedługo, niedługo się film kończy. Jeszcze kupić, bo szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, biegnij, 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 biegnij. Speed by się tak też, szczerze by się przydał, nie? Kupmy z kole, da, sklep z kolą. Szybko! Daj sobie, to, to było na tyle. Pamiętajcie na poprzedni film. I tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonem. Z widzimy się gdzieś za trzydzieści minut, więc na razie.